Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony LLBKI, komisariat 69 w Beat Copie. Kolejny odcinek, dzień 12, wściekły byk. Zobaczmy, co tym razem nam szykują tutaj. Kolejny piękny dzień. Uratowałeś sytuację, Kelly. Ten gość już był oblany benzyną. Wolę nie myśleć, co byłoby, gdyby się podpalił. Norma mandatowa zaliczona. Koniec końców. Tak trzymaj, poszło ci świetnie. Pracy i tak dalej, a czeka cię podwyżka. O, podwyżka. Kiedy dostanę? Wszystko w twoich rękach. A, tak właśnie myślałem. Notujcie zadania. Sprawdzacie, czy auta są prawidłowo zaparkowane. Zwłaszcza ty, Kelly. W twojej okolicy są dziś specjalne zakazy parkowania. Szykuje się na wieczór większa impreza. Nie wracaj bez 10 mandatów za parkowanie. Nie ma kierowcy, wóz na hol. Przynajmniej połowę. Znacie procedurę. Patrolujecie ulicę. Poszukujemy też auta. Jakiś naćpany hippies potrącił wczoraj cyklistę.
W sensie, że kolarza.
Tak właśnie. Ragewagen, pedalskie kolory. Rejestracja zaczyna się na NH. Świadek tyle nam podał. Był widziany w twoim rejonie, Kelly. Wyjdź czasami z knajpy na ulicę. Może wtedy coś zauważysz. Znajdź i zaraportuj. No to już wie, co jest do zrobienia.
Okej. Sporo tego. Mam nadzieję, że nie pomylę znowu głosów. Powiem wam, że zaczyna się fajny dzień, bo w końcu są dodatkowe jakieś tam interesujące rzeczy. Przy okazji zauważcie, że ten pan, który wcześniej był tutaj na recepcji, teraz jest tutaj. Wrócił z jakąś kobietą, nie wiadomo kto to jest w ogóle. Oczywiście moje włosy muszą mi przeszkadzać jak zwykle. Ale może zobaczmy, co jeszcze tutaj mają nam do powiedzenia. Może zacznijmy od tym razem od pani... Pamiętam, że ona miała takie niemieckie nazwisko i teraz zapomniałem znowu, jak ona miała. O, najgorzej. Przepraszam. Czasem to nie chce mi się z wami gadać. To nie gadaj. Okej.
<laughs> O jest.
Piękne. Piękne. Jak ona kurczę miała? Nie Schwarz, bo Schwarz to jest czarny. Melanie to też nie ona. Nie pamiętam teraz, naprawdę. Nie mogę sobie przypomnieć. Dobra, mniejsza. Lecimy dalej. Krause. No.
Masz ochotę na trochę gorącej salsy?
Masz na myśli taniec, jedzenie, czy mnie molestujesz w pracy? Zapomnij. Już zapomniałam. Proszę bardzo, jak mi pomógł. Krause, okej. Od Klausa trochę. Znaczy co? Nieważne. Okej, <laughs> koniec wygłupów. No jeszcze szefa zapytajmy, co ma do powiedzenia.
O czym ja mówiłem?
Żeby wypierdalać na ulicę, sir.
A tak, wykonać.
Kocham to. Niektóre teksty mówią, że są krótkie, są piękne. Tak samo jak ten od Krause właśnie. Czasami to mi się nie chce z wami gadać. <laughs> Piękne. Mam dla was dobrą nowinę.
Po śmierci czeka mnie zbawienie i wieczna chwała?
Nie, okazało się, że kluczyki jednak należały do ofiary.
To znaczy, że twój aresztant pójdzie siedzieć? Tak. Magnum 1, chciwi adwokaci 342. O Boże, piękne, piękne, piękne.
Czy wychodzi na to, że Magnap wsadził 343 gości do paki. Znaczy do paki, nie do paki, tylko na dołek ich wziął. A tylko jeden, jedyny dopiero został skazany. Ja pierdzielę, okej. To jest piękne, jakby... Zabawnie to brzmi, patrzę na to, że on jest takim największym konfidentem tej rzekomo, tak? Z nich wszystkich. Przynajmniej tak jest tutaj kreowany. Jako taki konfident gość, który każdemu liże tyłek i tak dalej. I który niby się stosuje do zasad, no ale no wiadomo jak to jest. Znaczy, z drugiej strony szanuję, że się rzeczywiście stosuje do tych zasad, tylko że nie wiadomo, czy nie jest też nad... jakby to nazwać, wiecie, ponad... Nie przesadza trochę z tym. Nadgorliwy, o tak, to może to jest dobre słowo. Dobra, jeszcze mamy pozostałe, jeszcze pańskiego, który nam tutaj został.
Magnap! Co?
Czy mogę skorzystać z jednego z swoich kontaktów?
Czego potrzebujesz?
Włamywacza.
Gdzie chcesz się włamywać?
Żona zatrzasnęła klucze w domu, czeka na schodach. <laughs> Złoto! Złoto! Piękne. To się nazywa, że wystarczy Locksmitha, tak? Zaś Locksmith się ten gość nazywał. Znaczy to w sumie jest włamywacz. Jak się nazywał ten od otwierania zamków? Nie wiem. Ale chyba coś się, moi drodzy, zbugowało, ponieważ u was tutaj widzę, że jest na rejon. Jakby. O właśnie, okej, gra się plus zacięła całkowicie. Chyba będzie trzeba zrobić szybki restart. Dobra, moi drodzy, widzimy się za chwilkę. Okej, moi drodzy.
Lepiej nie łażenie, co? Dzisiaj mam tu zaparkowanie. Plus patrolowanie całej ulicy. Masz znaleźć wóz, o którym szef mówił. Zapisałeś sobie rejestrację?
Tak, twoim długopisem.
Ej, oddawaj.
Dobra, nara. Okej, moi drodzy.
4 na służbie, pamiętaj o mandatach. Miłego dnia, 421.
Moi drodzy, oczywiście już zaczynamy od tutaj <laughs> wystawienia mandaciku za parkowanie. Oczywiście holownik to samo, jak zwykle. I oczywiście przerzuciło mi grę do pulpitu. Kilka rzeczy, które chciałem powiedzieć, to to, że ta gra w tym dniu konkretnie mi się totalnie zaczyna zacinać. Na samym początku chwilę musiałem poczekać, aż gra się ogarnie z łaski swojej. No i niestety to jak widać potrwało. Potrwało. Kosztowało mnie spory restart. Dobra, kolejny holownik leci. To od razu jest spokojnie, trzeba sprawdzić drugi koniec ulicy. Myślę, że nie muszę tego powtarzać czasem. Przy okazji musimy znaleźć ten wóz hipisów, tak? Bo hipisa raczej, dokładnie mówiąc. I... No i bardzo dogadajmy się, tam dwie staka. Oczywiście, że odmawiamy.
Tutaj raczej nie podchodzimy, ponieważ to jest, zakładam, że od Lujego ktoś. Ten niech sobie jedzie. A, holownik od razu po kolejne auto. Halo. Halko, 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 proszę tam lecieć od razu. Holownikiem, pięknie. Szukamy cały czas tego hipisowskiego takiego vana. On będzie bardzo podobny do tego busika, który tutaj przyjechał. On tam jakoś był nazwany, że teraz zapomniałem modelu, szczerze mówiąc. Gorsze jest to, że mam, kurczę, jeszcze migrenę. Cudownie, uwielbiam, kiedy mam migrenę. W środku dnia. Tutaj też, kurczę, patrzcie, patrzcie jak szybko lecą te mandaty, nie? Zaraz nie będę miał co robić. Nie władze, dogadajmy się, dam 20, okej, tak samo odmawiamy. Pyk. Dobra. Holownik już sobie pojechał? Tak. Możemy ten samochód też zgarnąć. Ten jest okej, o dziwo. Centrala. Mieliśmy wczoraj zgłoszenie o zakłóceniu porządku. I to nie pierwszy raz pod tym adresem. Zrób coś z tym. Mieszkanie 4 po 625. Przyjąłem. Coś tam było powiedziane, wybaczcie. Przeklikałem się za szybko, bo chciałem lecieć na drugi koniec ulicy, ponieważ mam przed 11 skończyć. Jak widać tutaj mam przed 11 skończyć patrol. Oczywiście wystawiamy mandat. Dopiero co mu się skończyło, ale w takim razie już wystawiamy. Cyk, cyk. Proszę bardzo. I patrzcie, jak szybko na hol pojadą te wszystkie autka. Czego oni nas tutaj chcą? Tu 4, 2, 1, okej. Wykonaliśmy patrol.
Jest jeden gość, wołają G-Ride, wołają go G-Ride Bouncer. Tak naprawdę frajer nazywa się Joe. Mieszka tutaj po 633. No dobra, mów konkretnie, widzę, że czegoś chcesz. Podpadam ostatnio i musi sobie nauczkę. Trzeba wystawić mu mandat. I odholować wóz. Tylko tyle. Joe ma mieć lekcję. Ale nie może trafić do pierdla, pamiętaj. Da radę załatwić, daję 50 dolców. Pewnie, że tak. Tylko pamiętaj, nie przeholuj. Joe powinien tu być około 11 rano. I powiedz mu, żeby wpadł do Lombardu.
Okej, to się da załatwić. Ma gdzieś tutaj być w okolicy 11, to akurat. Tam potem pójdziemy ogarnąć kwestię porządku, ponieważ jeszcze mamy na to czas. Możemy sobie zresztą zatrzymać czas, jak widać tutaj. O, tu trzeba, co tam norma mandatowa robiona, okej. Spoko. Musimy iść po interwencję ogarnąć. Crodilak. To NY jednak, a nie NH się zaczyna. Patrzcie, a to jaja. Dobra, od razu można holować. Patrzcie, można w ten sposób sobie zcheatować to troszeczkę. Bo teraz holownik przyjedzie i on go zaraz weźmie. Halko, ale nie tak, o. Właśnie. Trzeba pilnować, bo czasem się ten czas uaktywnia jednak. Diamenty, Jabłoński, odnaleźć Angie. Właśnie, Angie trzeba odnaleźć. Czy my nie musimy iść przypadkiem w takim razie do tego, do Lombardu? Możliwe. Tu. Włosi kłamali, sprawa ma poważne implikacje, polityka. Okej, van, no i to na razie tyle. Na to by wychodziło. Holownik od razu leci i to auto przy okazji. I właśnie, że tutaj będziemy mieli jedno auto na mandat do zrobienia, do wrzucenia. Gdzie zaparkowanie, cyk.
Poszło. To wiecie co? Wejdźmy do tego. A o co ci chodzi, człowieku? Czemu się tak wziąłeś? Bądźcie grzeczni. To nie będę mieć problemów. Te problemy mają najsłabsi. Pamiętaj o tym. Grozisz mi? Obiecuję. Chyba nie możemy tak nic zrobić z Angie, nie wiemy nic o niej. To są kurczę 11. Cały czas czekam, czekam aż to ogarną właśnie. I jeszcze mamy po 625, okej, to nieważne. Myślałem, że to już tutaj będzie. Ale nie, po 633 chyba ten gość mieszkał od nich, ten Joe cały. Tak? Kurczę, albo mi zostaje czekać, albo nie wiem, bawić się tutaj trochę. Można w sumie się przejść pod 625, tylko właśnie, to mi chyba trochę za dużo zajmie, więc ja może po prostu wystawię tutaj mandat od razu za parkowanko. Ja mogłem jeszcze za światło od razu, ale sami wiecie, jak to jest. Holownik od razu leci. Mandaty już 12, a odholować... A chyba odholowanie nie ma podwójnej normy odholowania. Chyba. Aż kto wie. Wydaje mi się, że jest po prostu tylko podwójna norma mandatowa, tak? Ten gość w ogóle co tutaj stoi jest taki trochę dziwny. No dobra, wracamy tam w takim razie. Ej, proszę bardzo, już przyjechało nowe autko do odholowania zaraz. Pyk, od razu zaparkowanko. Pęk. Holownik. Zbieramy. Właśnie, czy to są Cordillaki, czy nie? Nie, to są Bird Economics, tak? Ten tak samo, zakładam. Tak, Bird Economics. Dobra, a już jest 11. W takim razie niech ten gość przyjeżdża, bo ja mam ochotę o 12 stąd spadać do mojej misji, do mojego zadania głównego. Powiedzmy. O i proszę bardzo, temu już wygasło od razu, więc można też wystawić mandat. Klasycznie. Parkowanie wystawił. Leci. Panie władzo, dajmy się na 20 odmów. Dobra, poszło. A co z tym gościem? Cały czas kurczę go nie widzę. Miał być tutaj gdzieś koło 11, tak? Popatrzcie, karetka jest. Falko, ale dlaczego nie mogę mu wystawić mandatu? O, to jest dziwne. Dlaczego nie mogę wystawić mandatu? Okej. A można go wziąć na hol w takim razie. Dlaczego temu nie mogę wystawić? A mogę już mu wystawić mandat. Dlaczego nie mogłem wcześniej? Od razu zaparkowanie, cyk, cyk. Leci. Zaraz jego też weźmiemy na hol. No ale kurczę, co z tamtym gościem? Cały czas nie wiem. Ej, co jest? Plus coś tam. Jasne, Joe, nie bierz tego do siebie. Zajrzyj do Lombardu. Masz trochę do wyjaśnienia z Jarenem. Co do kurwy to Jaren ci nasłał? Ty skurwysynu, nie odpuszczę ci tego. Uspokój się, nie chcę do ciebie wzywać radiowozu. Idź do Jarena i wyjaśnij wszystko jak należy, okej. Policja minus 5, naprawdę? Alko, przecież wszystko było jak najbardziej legalnie tutaj załatwione, w sensie...
Centrala, przerwałem co z tobą. Nie interweniuj w sprawie zakłócenia porządku. Oberwę ci się od szefa. Kurwa, naprawdę? To ja musiałem do którejś tam godziny załatwić? Przecież to zgłoszenie było przecież wczoraj, halo. I to jest bez sensu trochę dla mnie. To dobra, no jakby okej, no w porządku. To mi się oberwie. Ale trochę to jest głupie moim zdaniem. W sensie, jak zgłoszenie było wczoraj, to czemu mam być akurat o 12 dzisiaj, tam do 12 mieć czas, tak? No i władz, dogadajmy się, okej. Odmawiamy oczywiście, no trudno, to mi się oberwie, no bywa. Mówię, było powiedziane, że nie muszę zrobić wszystkiego, ale naprawdę się nie spodziewałem, że muszę to zrobić do konkretnej godziny. Dobra, tutaj wystawiam mandat znowu, wystawił Kelly parkowanie. Okej, on oczywiście dostaje mandat, tutaj to nie pozostaje żadnych wątpliwości. Tutaj mamy znowu tego dealera. Moglibyśmy od razu za światło wystawić. Nadal nie widzę pana kolegi od... Nie widzę pana kolegi, pana... Z tym Krodilakiem, tak? Zobaczmy, czy to może na przykład nie jest Krodilak. Na wszelki wypadek. Wydaje mi się, że tak. Nie, a to jest Reichswagen. A to nie był właśnie Reichswagen? Nie, to nie jest niestety ten. Nie ma, że byłem pewien, że... Chyba, że one się zmieniają. A w takim razie jak wygląda Reichswagen? To jest dobre pytanie, bo nie znam szczerze mówiąc tych modeli aut. Parkowanie. Centrala. Poszukiwany samochód jest w swojej okolicy. Przyspiesz, może go namierzysz. Przyjąłem. Jakbyś zauważył właściciela, to wiesz, co masz robić. Chcemy go mieć na komendzie. To tylko pół dnia przerwałem zgłoś ten. Zgłoś auto, Halko. Aha, bo okej, to muszę znaleźć odpowiednie auto. Wydaje mi się, że to będzie ten, mimo wszystko. Zobaczmy. Jest Reichswagen Hippie. I sprawdź rejestrację. PC coś tam. To jest na NH. A, to jest ten. To jest ten gość, którego miałem odholować, okej. To nie jest ten, to auto, przynajmniej nie wydaje mi się. Ono miało się zacząć na NH, tak? Kurde, no boję się, że to zawalę. W najgorszym wypadku to po prostu jeszcze raz ogarnę kwestię. Kwestię. Proszę powtórzę ten dzień, bo mi się coś tutaj nie podoba. O, proszę bardzo, zobaczcie, jak sprytnie zrobione, że to jest drugi taki sam, nie? Co jest? NH, NH jest, 3, coś tam, coś tam. Okej, zgłaszamy auto w takim razie od razu. W razie 421. Znalazłem poszukiwane auto o numerze NH377F, stoi przy 625. Wezwanie przekazane. I zobaczcie, rzeczywiście odholowują je. Pięknie. Pięknie. Okej, wystawiam mandat i będzie podwójna norma w takim razie. I w sumie zrobiliśmy wszystko już teraz, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje.
W ogóle słyszę tą muzykę włoską gdzieś. Tutaj. Pamiętam w okolicy. Ale ktoś go widział. A, bo chodzi o kierowcę.
Jak zwykle pomocni. Może Norma coś widziała. Zaparkował tuż przed jej lokalem.
O, nie bez odbioru. O. Wybacz, coś tam powiedzieli, kurczę, co szybko przeklikuję. Guten Tag, znaczy dzień dobry. Dzień dobry. Szukam dziewczyny. W aptece?
Ma na imię Angie.
O, nie znam. Czarna, ładna, rozrywkowa. Niestety. Gorzej już z pamięcią.
Rozumiem.
Dziękuję. Czyli wystarczy popytać i dowiem się, gdzie jest Angie. Znaczy, dowiem się, gdzie jest Angie. Dobra, ale skoro wyrobiliśmy podwójną normę, to możemy popytać. Pan Kelly, co podać?
Tym razem jestem z inną sprawą. Przed lokalem zaparkował jakiś hippies. Jest poszukiwany, potrącił cyklistę i zbiegł.
Rzeczywiście sobie nagrabił. Widziałeś coś może? Chyba nie. Ale wie pan, gdzie tacy ludzie, gdzie tacy teraz chodzą?
To znaczy?
Powinien pan zajrzeć do pralni. Ostatnio mają spory ruch. Krążą różne plotki. Ale ja o nic nie pytam.
Sprawdzę to, dziękuję, Normo.
Bardzo fajna, fajna. No, Norma jest bardzo pomocna. Tak, dzięki niej jest wyrobiona norma, znaczy co? Nieważne, okej. Głupie żarty, wybaczcie. Dobra, lećmy. Pan Kelly, o co chodzi, ojcze? Pamięta pan, jak ostatnio wspomniałem o spadku frekwencji na mszach? Tak, pamiętam. A widział pan te plakaty agitacyjne? Nie, jakie plakaty? Jakaś grupa rekrutuje naszych parafian. O czym ojciec mówi? Może pan przynieść jeden z plakatów? W porządku, będę niebawem. Okej, zobaczymy, o co chodzi z tymi plakatami za chwilkę, tylko najpierw sobie pójdziemy do pralni. Miała rację, gość wygląda na hipisa.
Policja, nie macie czy czego sprawdzać? Pan jest właścicielem samochodu rejestracji NH? Może i tak, a czego chcecie? Pójdzie pan ze mną. Wybacz, Harry, na moje najście.
Idź już, nie chcieć mieć kłopoty. Jesteś aresztowany, okej. Teraz po niego przyjedzie oczywiście radiowóz klasycznie. O, jest proszę bardzo pan z Lombardu. Okej, samochód w drodze, bez odbioru. Mam nadzieję, że to szybko załatwię, ponieważ chcę jeszcze to załatwić, chcę zobaczyć ten plakat agitacyjny, gdzie mogę go znaleźć. Teraz nie mogę na przykład kliknąć nawet w ten mój notesik. Jestem z tamtym gościem. Dobra, zobaczmy. Po prostu gdzieś musi być rozwieszony, nie wiadomo gdzie. Ale zaraz zrobimy tę misję u gangu.
I jak załatwione? Jasne, dostał gość nauczkę. Gość dostał nauczkę. Stawiał się, ale go nie zgarnąłem go.
Dobra robota, trzymaj. Okej, gang plus 5, plus 10. Super. Dobra, w takim razie trzeba szukać tych. Jak się nazywa? Tych plakatów i trzeba popytać w sklepach. Pączka z pomarańczą?
Dziękuję, dzięki, ograniczam. Szukam Angie.
To nie był jej rewir. Też dbała o linię. Jakby porządny tyłek, to było coś złego.
Czyli nic tu po mnie.
Zawsze są pączki.
Dziękuję, staram się rzucić.
Okej, czyli tutaj też nic nie znajdziemy. Jeszcze możemy iść do hi-fi. Dzień dobry, szukam niejakiej Angie. Dzień dobry, to raczej nie tutaj. Prędzej obok. Dobra elektronika jej nigdy nie interesowała. No tak, dziękuję. Nie ma za co. Okej, zobaczmy, może jeszcze raz pójdziemy do Lombardu, może tam coś nam powiedzą. Potem razem sprawdzę tu policję. To znaczy wszystko jest okej. W moim biznesie jak najbardziej, ale nasze stosunki mogły być lepsze. Mała przysługa raz na jakiś czas i wszystko będzie w porządku, możemy się odwdzięczyć. Okej, wybaczcie. Było powtórzenie niepotrzebnie. Powtórzenie niepotrzebnie, okej. Jeden koniec ulicy od razu załatwiony z popołudniowego patrolu. To jest spoko. Wątpię, o Angie mógł zapytać w pralni. Szukam oczywiście też plakatów dla ojca cały czas, gdzieś tam. A do tego już byłem. Okej. Okej. To mnie nie obchodzi za bardzo. Patrzę na plakaty, tutaj raczej ich nie ma. Także pan wygląda, panie posterunkowy, było powiedziane. Adamski to będzie. Panie Adamski, potrzebuję informacji. Jak mogę panu pomóc? Szukam niejakiej Angie. Myślałem, że ma pan gust. Trzeba się szanować. Muszę z nią porozmawiać. Ona tu nie bywa. Oni nas nie lubią. Oni? No, arbuzożerni. Za drogo i za mało coś tam. W delikatesach? No, wierzy pan? Tak się staram. Czyli nic pan nie wie? Nie, ale proponuję belgijskie czekoladki. Niebo w gębie. Może innym razem. Jeszcze też nic nowego nie trafimy. W takim razie może pójdźmy do jubilera. Dzień dobry, pani Karino. Dzień dobry. Szukam niejakiej Angie. Miłość bywa ślepa. Służbowo. Była parę dni temu, zwróciła trochę biżuterii. Chyba potrzebowała pieniędzy. Coś mówiła? Ja chcę zniknąć, czy coś takiego. I chyba zniknęła. Chyba. Dziękuję. Okej, to jest coś ciekawego, to jest ważna rzecz. I patrzcie, jest tutaj. Wielebny JJ, skąd znam te inicjały? <laughs> JJ Joker? Znaczy nie wiem, czy to jest nawiązanie do niego, czy nie. Szukam niejakiej Angie. Tutaj chyba tylko na filmach. I byłoby na co popatrzeć. Czyli nie bywała? Nie bywała. Choć zakupy pana Hooka mogły być dla niej. Aha, szukam dalej. Mamy nowe pornoski. Najnowsze niszowe produkcje. Powtórzę Cortezowi. Tak, to w jego guście. <laughs> O Boże, z tymi niszowymi chodzi o pewnie jakieś bardzo specyficzne fetysze, więc wybaczcie. Okej, patrol cały czas nam tutaj został. Wschodnia strona ulicy, idź w okolicy 601, to zaraz zrobimy. Przynieś księdzu plakat rozwieszony, to plakat już mamy, to zaraz mu przyniesiemy. A jeszcze idziemy do Liquor. Dzień dobry. Dobry. Szukam Angie. Czarna, ładna, rozrywkowa. Bywamy na różnych imprezach. Wolimy bardziej blade? Jeśli rozumie pan, co mam na myśli. Jesteście KKK friendly. Nie ma pan wielu przyjaciół, co? Była tu czy nie? Nie. Ach, tak, dziękuję.
<laughs> Okej. Dobra, staram się nadać pewien jakiś specyficzny głos, ale no nie zawsze to wychodzi, jak widać. Jeszcze pójdźmy tutaj do Harvey Cafe. Może drinka? Nie, dziękuję. Wciąż na służbie. To w czym mogę służyć? Szukam Angie. Nie widziałem jej ostatnio. Gdzie zniknęła? Zniknęła. No, kiedyś bywała tu często rozrywkowa dziewczyna. Od tygodnia jak kamień w wodę. Dzięki. Nie ma sprawy, zawsze do usług. Okej. O Jezus, to oczywiście mi przeszkadzają. Ale tu chyba nic więcej nie ma, bo to nie wydaje mi się, żeby ten butik był możliwy do sprawdzenia, chociaż kto wie. Okej, 4, 2, 1, koniec, koniec, rewir czysty. Dobra, ksiądz Mushroom musi coś tam, albo miał rację, nie przeczytałem, wybaczcie. A dobra, wiecie co, wejdźmy jeszcze do tego butiku może. A, rzeczywiście jest. Szukam Angie, czarna, ładna. Może i ładna, chociaż dziewczyna. Dobra klientka. Świetne oko do kolorów. Taki fach. Fach. No, utrzymanka, kurwa, znaczy się... A, to znam. Nie było jej ostatnio? Nie, już parę dni jej nie widziałem. Okej, dziękuję. W porządku. Patrz, staram się mi nadawać jakiś bardzo charakterystyczny głos, jak już ze wszystkimi gadamy, no ale to tak średnio idzie, tak? Zobaczmy u tej pani, może ona nam coś powie. Ja, panie policjancie, mam ochotę na numerek. Ja nie, ja podziękuję. Kurde, no to To tak co z Angie zrobić, bo... Już jakby chyba byliśmy u wszystkich, nie? Chyba że zapytamy tych jednak. Wiecie, w Lombardzie. Może oni nam coś powiedzą więcej. A może rzeczywiście pójść do Chińczyka, no bo to jest jedyna osoba, która jeszcze tutaj jest, nie? Tych, których nie pytaliśmy. Dobra, pójdźmy do niego. Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ostatnio znowu był tu pański brat. On nie mówi chyba za dobrze po angielsku.
Jedz rybę, nie skarż się na jej zapach.
Nie rozumiem.
Coś do wyprania?
Raczej nie.
Do widzenia. Przyjdź jutro, Kelly.
Ale o co chodzi z tą rybą?
Jutro.
Do jutra więc.
Do widzenia.
Okej, czyli oni są braćmi. Okej, to jest sklep braci. To by wychodziło. Dobra, ale my mamy iść do księdza, Halko. Może właśnie, może Angie była też u niego. To by było ciekawe. Ma pan plakat? Tak, miał ksiądz rację. Pan pokaże. Wielebny JJ, kościół dnia ósmego. Aż dostałem gęsiej skórki. Tak, ale co w tym niepokojącego? Nie chciałem siać paniki. Ale? Straciłem ostatnio kontakt z częścią parafian. To musi mieć związek z tymi plakatami. Będę miał oczy szeroko otwarte. Jeśli się czegoś dowiem, dam znać. Okej, jeszcze raz pójdźmy, zobaczmy. Słyszałem, że kiepsko żyjesz z mafią i gangiem.
Pogadajmy o tym w sumie. Zgadza się. Bezdomni mi powiedział, że ksiądz coś tu może pomóc. Tak, oni przychodzą się do mnie spowiadać, a służą głównie mamonie. Jakbyś wysłuchał ze 150 dolców dla nich i dla kościoła co łaska drugie, to okej. Na razie nie. Okej. Na razie sobie darujemy oczywiście. Myślałem, że coś nam ksiądz powie o Angie, może myślałem, że ona się może spowiadała u niego, ale nie. Bo ona jest piąta. Dobra, to w takim razie, moi drodzy, chyba wychodzi na to, iż trzeba polecić jeszcze raz do Lombardu i zobaczymy, co oni nam coś powie, czy oni nam coś powiedzą. Okej, nic nowego. Szkoda. W takim razie byłem chyba już wszędzie. W takim razie z Angie. Kurczę, może dopiero coś następnego dnia się dowiemy, tak? Jakby to może będzie miało skutki jakieś długofalowe bardziej. Aż jeszcze u Normy możemy raz do Normy pójść. O, dzień dobry. Coś podać? Nie, dziękuję. Szukam Angie. Ostatnio wielu się o nią pyta. Kto? Jej bracia, Włosi, jakieś typki, teraz policja. Co się stało? Co się stało? Jeszcze nie wiem. Chciałbym z nią porozmawiać. Była tu niedawno, tak przelotem. Mówiła, że hałas wokół niej. Nic więcej? Że gorąco tak powiedziała. I chyba zniknęła rzeczywiście. Niech pan ją znajdzie. Szkoda byłoby dziewczyny. Robię co mogę. Żadnej notatki nie mam z tego w związku z tym. Kurde, to mnie wkurza. Bo ona rzeczywiście zniknęła, no i co dalej w takim razie? Trzeba Włochów chyba popytać, bo skoro oni pytali, to powinniśmy coś... Powinni nam coś powiedzieć teoretycznie, tak? Ja już przynajmniej na to liczę. Lecz kto wie, prawda? Dobra, idziemy do Louiego w takim razie. Posterunkowy Kelly. Zapraszamy. Szukam mnie, Angie. Tak, my także. A czego wy od niej chcecie? Mamy parę pytań do tej panny. Może być zamieszana w ostatnie morderstwa. Coś takiego. Kto by pomyślał? Czyli nie wiecie, gdzie jest. Nie. Liczymy, że też nas pan powiadomi. Gdy Angie się szczęśliwie znajdzie. Mamy z nią do pogadania. Okej, no i duży fail. No, znaczy nic nowego tutaj nie ma po prostu w związku z nią. Więc zmian 4 czas do domu. Okej, jeszcze z tym gościem. I tam panie władzo, okej, sobie po prostu poszedł. Oczywiście zrezygnujemy, nie ta faza, może później, cześć. On sobie już poszedł, tak, więc no. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie ona może być. Patrzcie w ogóle, że do 601 nie da się w ogóle wejść. Przynajmniej teoretycznie. Dobra, to tyle. Zobaczymy. Pieniądze plus 50, spoko, policja minus 5. Zaraz to jakoś nadrobimy na pewno. Gang minus 15, plus 15 to jest spoko, bo zaczynamy się powoli to jakby klaryfikować. Wykonałem normę podatkową, mandatową, policja plus 5, podwójna norma plus 60, odholowałem wymagane liczbę wozów, policja plus 2, okej, spoko. Przeprowadziłem poprawnie patrol całej ulicy plus 2 znowu. Odnalazłem i zgłosiłem poszukiwany samochód, nie zainterweniowałem w sprawie zakłócenia porządku. Pozycja 25, minus 5 policji. Dostałem wypłatę, plus 50, no to wiadomo. Nie wykonałem wszystkich zadań, wymaganych zadań, kara to obniżka wypłaty o 25 dolców.
Przeżyjemy. Dobra, moi drodzy, w tym miejscu się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia już za 2 dni w następnym epizodzie, w następnym dniu i zobaczymy, czy on nam przyniesie może jakieś nowe informacje, chociażby na temat Angie. Mam nadzieję, że nie czytam jakoś bardzo źle imienia. Tymczasem do zobaczenia następnego i na razie.